Dzień dobry Państwu, nazywam się Jacek Kopanian, jestem konsultantem SAP w firmie Business Consulting Center. Przedstawię dzisiaj Państwu rozwiązania mobilne dla SAP Solution Manager, jakimi są Change Request Management oraz Incident Management. Przeprowadzę Państwa dokładnie przez proces, funkcjonalność wykorzystania SAP Incident Managementu oraz Change Alpha. Następnie przejdziemy przez wymagania, które musimy spełnić w celu wdrożenia danego rozwiązania. Następnie, jakie dokładnie usługi muszą zostać aktywowane, co dokładnie musi być zrobione, aby wdrożyć dane narzędzie. I także przedstawimy proponowaną infrastrukturę dla danego rozwiązania. Na sam koniec wspomnę o wspieranych platformach mobilnych, na których dane rozwiązanie działa. A zaczynając od wprowadzenia. Co tak naprawdę da nam wdrożenie rozwiązań mobilnych dla SAP Solution Managera, czyli Incident Management i Change Approval? Da nam możliwość tworzenia, procesowania, zatwierdzania incydentów, do tych incydentów załączniki, kustomizować dane rozwiązanie pod nasze potrzeby w zakresie na przykład widoku, wyboru specyficznych. Będziemy mogli zatwierdzać, odrzucać, komentować, również śledzić wnioski o zmianę, które będą procesowane. Następnie możemy wszelkie wnioski sortować po na przykład statusie, priorytecie, dacie. Wiele z tych możliwości, które oferuje nam tak naprawdę pełen widok w WebUI, Charma i Incident Managementu, jest dostępnych z poziomu telefonu, ale to dokładnie pokażemy dalej na kolejnych slajdach. Istnieje możliwość podglądania szczegółowych zmian dotyczących zakresu, przypisanych osób, zatwierdzających wprowadzenia tekstów, załączników bezpośrednio z telefonu. Również są to dokumenty pakietu MS Office, PDF-y lub po prostu zdjęcia wykonane za pomocą aparatu w naszym telefonie. Co tak naprawdę daje nam wdrożenie tego rozwiązania? Tak naprawdę zwiększenie produktywności. Zwiększenie produktywności, oprócz czego komunikację z zespołem procesującym incydent lub wniosek o zmianę. Czyli tak naprawdę będąc poza firmą, powiedzmy w lokalizacjach rozproszonych w pociągu, w samochodzie, gdziekolwiek, jesteśmy w stanie podglądnąć wniosek, który zgłosiliśmy lub skomunikować się z zespołem w sprawie naszego incydentu, który odkryliśmy na systemie SAP.
W pierwszej kwestii omówimy SAP IT Incident Management. Pokrótce widzimy proces całego Incident Managementu, czyli tak naprawdę w pierwszym kroku występuje wprowadzenie incydentu do systemu, następnie wyszukanie rozwiązania przez zespół. W momencie, gdy zespół supportowy sobie nie radzi z danym problemem, może przekazać dany problem do wsparcia SAP. Następnie po rozwiązaniu problemu przekazujemy informację z powrotem do wnioskującego i wnioskujący zamyka zgłoszenie. Idąc dalej, tak naprawdę widzimy, iż każda z faz procesu <clears throat> przy incydencie może zostać procesowana za pomocą telefonu, tabletu czy laptopa. W standardowym rozwiązaniu wszelkie incydenty zarządzane były przez laptop, przez stronę internetową, na której można wprowadzać zmiany. Dzięki SAP IT Incident Management wprowadzono możliwość pełnego przeprocesowania zmiany za pomocą właśnie telefonów i tabletów. Tak jak widzimy na danym slajdzie, wnioskujący może utworzyć nowy incydent, support desk może go obsłużyć, na koniec wnioskujący może go oczywiście zamknąć. <clears throat> Tak jak wspomniałem, mamy możliwość tworzenia incydentów bez konieczności logowania się do systemu SAP Solution Manager. Tworzenie, śledzenie, edycję i zatwierdzanie incydentów z każdego miejsca. Tutaj oczywiście pod warunkiem, iż mamy wystawiony incydent management na świat tak zwany, ale o tym wspomnę później. Weryfikację podstawowych informacji o incydencie. Możemy sprawdzić, jaki jest priorytet danego incydentu, jakiego systemu dotyczy, jaki ma status, kategorię, datę ostatniej zmiany, datę utworzenia, jakie są wpisane informacje odnośnie zmiany, jak przebiegała oraz załączników. Na tym slajdzie widzimy dokładny widok incydentu, jaki standardowo widać poprzez WebUI, czyli tak naprawdę wszelkie podstawowe informacje. W description mamy temat naszego incydentu, third party jako organizacja, z której napłynął dany incydent. Mamy informację o tym, kto zraportował dany incydent, do jakiego zespołu został przypięty incydent, kto obecnie procesuje. Widzimy również status, priorytet, wszelkie te informacje są widoczne z poziomu telefonu lub tabletu. Również kategorię, którą widzimy po prawej stronie. <clears throat> Na danym slajdzie widzimy kilka zrzutów z Incident Managementu. Widzimy tutaj już aplikację mobilną, czyli tak naprawdę, tak jak poprzednio wspomniałem o tytule incydentu, priorytecie, kategorii, systemie i opisie danej zmiany. Widzimy tutaj dokładną rozpiskę. Możemy dokładać również załączniki, odpowiadać procesującemu, wprowadzać jakieś wskazówki. Tak naprawdę możliwości są w tym momencie względem incydentu nieograniczone. Widzimy również podgląd, czyli tak naprawdę widok tego, co wprowadziliśmy wcześniej. Nie mamy również ograniczeń w kwestii załączników, tak jak wspominałem, dokumenty MS Office, PDF oraz różnego rodzaju zdjęcia. Możemy również wylistować listę incydentów, jakie zostały wprowadzone przez nas. Możemy podglądać ich status, tak jak tutaj widzimy na przykład, które są w statusie nowy, które mają jakąś proponowane rozwiązanie. Dodatkowo możemy zabezpieczyć naszą aplikację ośmioznakowym hasłem, co nie będzie wymagało od nas żadnego logowania do systemu SAP. Wystarczy wpisać passcode i możemy bezpośrednio przejść do naszych incydentów. Następnie Incident Management udostępnia możliwość weryfikacji logów, weryfikacji ostrzeżeń, błędów, to wszystko z poziomu telefonu lub też bezpośrednio możemy z SAP Solution Managera. Przechodząc dalej do następnej aplikacji. Następną aplikacją jest SAP IT Change Approval. Proces Change Managementu wygląda w skrócie w ten sposób, że przechodzimy od utworzenia zmiany, następnie weryfikacji, zatwierdzenia, następnie przechodząc do implementacji. W tym wypadku wygląda to troszkę inaczej, ponieważ samo utworzenie zmiany wnioskujący musi przeprocesować bezpośrednio przez WebUI. Następnie Change Manager co prawda może podglądać z telefonu dany wniosek, jednak nie może zmienić jego statusu, więc w tym wypadku również weryfikację procesuje z poziomu WebUI. I następnie w momencie, gdy przychodzi do zatwierdzenia wniosku, każda z osób może bezpośrednio sprawdzić wniosek, zatwierdzić go, odrzucić lub ustalić status nieistotnego. Po czym, gdy przejdzie już cały proces zatwierdzania wniosku, Change Manager może procesować dokument zmiany dalej poprzez utworzenie zmiany normalnej lub pilnej lub administratorskiej, zależnie od wymagań. Jaką funkcjonalność oferuje nam IT Change Approval? Tak naprawdę przede wszystkim IT Change Approval, tak jak nazwa wskazuje, skupia się na zatwierdzaniu wniosku, czyli tak naprawdę możemy zatwierdzać, odrzucać wnioski z możliwością dodania komentarzy, wyświetlać wnioski, w których pełni się rola obecnego Change Managera, wyświetlanie statusów własnych wniosków, sortując po statusie, priorytecie i dacie, czyli analogicznie w Incident Managementie możemy posortować sobie po tych trzech rodzajach wyboru. Wyświetlanie szczegółów wniosków o zmianę z uwzględnieniem systemów osób zatwierdzających, tekstów oraz załączników. Następnie możemy wyświetlać statusy przypisanych dokumentów zmian i dostosować widoki dzięki wyborowi skórek. Na tym slajdzie widzimy widok wniosku o zmianę z poziomu WebUI. Dokładnie w ten sposób wygląda większość wniosków. W tym wypadku również mamy takie pola jak description, sold to party, analogicznie do incident managementu, z tym, że dochodzą jeszcze kwestie wnioskującego, change managera, statusów, chociaż statusy również mamy w incident managemencie, ale widzimy tutaj na przykład jeszcze informacje o systemie, jaki będzie zależny. Wszystkie te informacje również są dostępne z SAP IT Change Approval. Zaczynając od listy wniosków, jest to odzwierciedlenie widoku Workflow Task, czyli tak naprawdę naszego widoku domowego w WebUI. Pokazuje dokładnie, do których wniosków jesteśmy przypisani i które wnioski wymagają od nas danej akcji. Widzimy widok 1 do 1 względem tych zgłoszeń, gdzie musimy wprowadzić jakieś detale, po prostu go zatwierdzić, odrzucić. Z poziomu telefonu widzimy również zakres, jakiego dotyczy dana zmiana, kategorię, kto dokładnie jest zatwierdzającym. Możemy podłączyć text log, dodać nasze załączniki. Obie aplikacje IT Change Approval i Incident Management są tak naprawdę bardzo, bardzo zbliżone. Bardzo przydatną funkcją jest Weryfikacja detali biznes partnera, który akurat procesuje zmianę lub po prostu ją zgłosił. Możemy podglądać jego numer, mail, adres. Tak naprawdę mamy kilka źródeł komunikacji bezpośrednio z tej aplikacji. Możemy oczywiście przejść do wysyłki maila lub po prostu do tej danej osoby zadzwonić. Wybór skórek. SAP Change Approval oferuje kilka skórek. Tak naprawdę defaultowa jest najbardziej user-friendly, kolejne są po prostu delikatną zmianą kolorystyki, nic więcej. Analogicznie do Incident Managementu mamy tutaj możliwość zabezpieczenia aplikacji ośmioznakowym hasłem. Oczywiście daje nam to też możliwość zabezpieczenia bez potrzeby logowania się do systemu za każdym razem za pomocą naszego użytkownika SAP oraz hasła. Na kolejnym print screenie widzimy logi. Tak dokładnie możemy podglądnąć właśnie, w jakiej godzinie został wykryty jakiś warning, z jakiego hosta został wysłany i masę tak naprawdę innych informacji. Bardziej szczegółowe dane oczywiście można podglądnąć w systemie SAP Solution Manager. Mamy również możliwość podglądnięcia listy zatwierdzających osób dany wniosek, czyli tak naprawdę pole, które widzimy w wniosku o zmianę w każdym z kroków odpowiada w danym momencie osobom zatwierdzającym w aplikacji mobilnej. Widzimy, kto dokładnie już zatwierdził lub odrzucił daną zmianę. No i oczywiście można dodać z tego poziomu również komentarze. Zatwierdzanie, odrzucanie przebiega w bardzo prosty sposób. Tak jak widać na screenshocie po lewej stronie, na samym dole mamy opcję Approve lub Reject. Możliwe jest również, czyli tak naprawdę nieistotne. Kwestia zatwierdzenia polega na weryfikacji wniosku, zatwierdzenia go, wpisania komentarza i tym samym status wniosku zmieni się automatycznie w SAP Solution Możemy również podglądnąć osoby zaangażowane, wylistować dokładnych biznes partnerów i dalej również przejść w szczegóły danych biznes partnerów. Jakie mamy wymagania naszego rozwiązania? Tak naprawdę minimalnym wymogiem jest SAP Solution Manager 7.1 Service Pack 10. Chociaż rekomendowany oczywiście jest najnowszy Service Pack 14. Następnie SAP NetWeaver Gateway 2.0 w Service Pack 6. Kolejnym wymogiem, jeżeli chcemy wystawić nasze rozwiązanie poza obręb firmy, poza lokalizację, w której się znajdujemy, będzie wymagany serwer proxy, który umożliwi nam filtrowanie ruchu do systemu. Opcjonalnie możemy skorzystać z narzędzia Sybase Unwired Platform 2.2 Service Pack 3 lub wyższy. Tak naprawdę to narzędzie jest to narzędzie SAP-owe, które pełniłoby rolę serwera proxy. No i oczywiście musimy mieć skonfigurowane narzędzia CHARM i ITSM w naszej firmie. Jak wygląda wdrożenie danego rozwiązania? Tak naprawdę wdrożenie przebiega bardzo, bardzo szybko. Można powiedzieć, że jest to wdrożenie One Click Activation, czyli tak naprawdę aktywujemy SAP NetWeaver Gateway, niezbędne usługi, konfigurujemy serwer proxy dla wystawienia naszego serwera na zewnątrz, dostosowujemy kilka ról, uprawnień i narzędzie jest gotowe do działania. Tak naprawdę kwestia 2 dni jesteśmy w stanie działać na telefonie. Jak wygląda przykładowa infrastruktura dla danego rozwiązania? Dla zapewnienia bezpieczeństwa nie wystawiamy systemu SAP Solution Manager bezpośrednio do internetu. Po tak naprawdę aktywacji wszelkich usług będziemy mogli korzystać z naszego rozwiązania w lokalnej sieci LAN. Jednak nie spełnia to wszelkich wymagań, więc dlatego rekomendowane jest przepuszczenie ruchu na zewnątrz przez serwer proxy. Tutaj tak naprawdę mamy dowolny wybór narzędzia, przez które zostanie wystawione. Tak naprawdę jest to kwestia wypuszczenia ruchu na jednym porcie i możemy cieszyć się z rozwiązania, nie będąc w sieci lokalnej firmy.
Jak wygląda kwestia wspieranych platform mobilnych? Co do wspieranych platform mobilnych, w kwestii Androida jest to wersja 4.1. Tak naprawdę Incident Management w pełni działa pod tą wersją Androida, niemniej jednak jest problem z Change Approval. Mimo tego, iż widać obecnie narzędzie w Google Store, jest ono niewidoczne z poziomu telefonu. Być może za jakiś czas zostanie to zmienione. Niemniej jednak oba rozwiązania są w pełni działające i funkcjonalne pod iOS 6, minimum iOS 6 i możemy spokojnie je stamtąd pobrać. Ciekawostką jest to, iż można dane rozwiązanie pobrać bezpośrednio na telefon i przetestować je w trybie offline. Czyli co tak naprawdę nam to daje? Możemy utworzyć sobie zgłoszenie lub wniosek, lub podglądnąć gotowe wnioski o zmianę. Tak naprawdę jest to kwestia tego, co przygotował nam SAP, ale w pełni oddaje pełną funkcjonalność tego narzędzia. Także polecam pobranie aplikacji i weryfikację bezpośrednio na własnych telefonach. I to było wszystko. Także dziękuję Państwu bardzo, bardzo za uwagę. Przejdziemy teraz do pytań. Pierwszym pytaniem jest, czy do wdrożenia wystarczy konfiguracja na urządzeniach mobilnych, czy też również w samym Solmanie. Jeżeli chodzi o kwestię telefonów, to konfiguracja kończy się na wprowadzeniu danych naszego systemu SAP Solution Manager, a pełna konfiguracja jest wykonywana bezpośrednio na systemie Solution Manager. Ale jest to kwestia, tak jak wspomniałem wcześniej, aktywacji kilku usług i możemy korzystać z danego narzędzia. Ile czasu trwa wdrożenie? Czy wystarczy konfiguracja na urządzeniach? Aha, dobrze. Czyli to by było to. A jeszcze kwestia, ile czasu trwa wdrożenie. Tak naprawdę kwestia wdrożenia testów, dokumentacji, to wszystko zamyka się w obrębie 2 dni. Czy potrzebne są dodatkowe licencje? Oczywiście w tym zakresie nie jest wymagana żadna dodatkowa licencja. Wszystko tak naprawdę, czego potrzebujemy, to wdrożony ChaRM i ITSM. Zależy, z którego narzędzia chcemy korzystać. Jakieś wskazówki dotyczące sizingu. Czy klient mobilny dodatkowo obciąża serwer? Tak naprawdę jest to nieznaczne obciążenie. Szczerze porównywalne do tego, które w obecnym rozwiązaniu które, że tak powiem, powoduje klient WebUI. Czyli standardowo, tak jak korzystam z Solution Managera za pomocą WebUI, jest kwestia po prostu jednego dodatkowego połączenia. Dziękuję Państwu bardzo za uczestnictwo. W razie jakichkolwiek pytań polecam się na przyszłość. Dane kontaktowe znajdą Państwo bezpośrednio na danym slajdzie. Dziękuję jeszcze raz. Życzę miłego dnia. Do widzenia.